Codziennie łatwo na wynos w Pizza Hut. Easy dla kieszeni, easy zamawianie i pyszne jedzenie. Take it easy w Pizza Hut. Chcesz już.
Drzwi to początek opowieści o spełnionych marzeniach, chwilach pełnych wzruszeń i tworzeniu miejsca, które nazwiesz domem. Tu wspólnie przeżywamy wszystkie wyjątkowe chwile. DRE. Twoje drzwi, Twój dom.
Ekstra Trio tylko w KFC. Trzy przepyszne opcje w zestawach z dużymi frytkami. Cheeseburger za 10 zł, Zinger za 17 zł lub Grander za 20 zł. Ekstra Trio tylko w KFC.
W Selgros codziennie serwujemy Wam kilka tysięcy produktów w promocji. Musi być świeżość, najwyższa jakość, ale atrakcyjne ceny to podstawa. Selgros. Dla szefów wszystkich kuchni. Teraz zakupy w Selgros bez karty i bez firmy. Każdy może skorzystać z naszych ofert promocyjnych. Schab wieprzowy 46% taniej 12,99 za kilogram i filet z łososia tylko 5,76 za 100 gramów. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt!
Uwolnij się od najbardziej uciążliwych aspektów mopowania. Z nowym mopem elektrycznym Philips OneUp, który myje podłogi wyłącznie czystą wodą i zasysa całą brudną wodę do środka. Pożegnaj starego mopa. Powitaj Philips OneUp.
Teraz w Media Expert nowość. Bezprzewodowy mop elektryczny Philips One Up już od 529 zł.
Bo w Media Expert taniej masz.
Pachnie niesamowicie. To intruz! Intruz wróg!
Jestem piratem!
Zobaczcie!
To dezodorant Old Spice, który zapewnia świeżość na cały dzień.
Nikt nie pachnie tak dobrze przez tak długi czas! On ucieka!
Płynę na koniu morskim.
Dwunastoletni Tymoteusz na rowerze i pędzące drogą BMW z pijanym kierowcą. Chłopiec nie miał szans.
On tu nie wejdzie uśmiechnięty, nie powie cześć mami. Wróciłem.
Ponad grubo 150-140 te prędkości, jakie tu są osiągalne.
Proszę, ograniczenie do 40.
Dlaczego nie postawiono fotoradarów czy progów?
Urzędnicy obiecali zadbać o bezpieczeństwo na drodze. Dlaczego nie spełniają swoich obietnic? Uwaga, dziś o 19:50. Zapraszam.
Świąteczne wydanie programu Autentyczni.
Jesteś na emeryturze, jak pani się z tym czuje?
Czy pani tęskni za swoim mężem?
Autentyczni. W wielkanocną niedzielę Maciej Zakościelny, a w wielkanocny poniedziałek Justyna Kowalczyk-Tekieli o 11:30.
Na program zaprasza jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Sponsorem programu jest Alwernia Planet, organizator wystawy Harry Potter The Exhibition w Polsce.
Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o. I nic za niego nie płacę. Przez rok.
To uczciwa cena.
Przyjdź do Orange po smartfon Samsung i internet 5G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange tu jest.
W Selgros codziennie serwujemy Wam kilka tysięcy produktów w promocji. Musi być świeżość, najwyższa jakość, ale atrakcyjne ceny to podstawa. Selgros. Dla szefów wszystkich kuchni. Teraz zakupy w Selgros bez karty i bez firmy. Każdy może skorzystać z naszych ofert promocyjnych. Schab wieprzowy 46% taniej 12,99 za kilogram i filet z łososia tylko 5,76 za 100 gramów. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt!
W mojej firmie mam wielu ekspertów. Eksperta od projektów na wczoraj. Eksperta od podatków i od zaopatrzenia. Teoretycznie wszystko załatwię sam, ale technologicznie...
Technologicznie masz od tego Orange. Światłowód dla firm z cybertarczą. Masz od tego Orange. Wsparcie IT. Masz od tego Orange. Wszystko to z internetem firmowym. A do tego smartfon Samsung. Bez opłat przez rok.
I nie wszystko muszę sam?
Teoretycznie możesz, ale technologicznie Orange tu jest.
Smartfon za 55 zł miesięcznie? Tak, w Media Expert dostosuj cenę do swoich potrzeb i sam decyduj, ile płacisz. Na przykład smartfon Infinix Note 40 Pro. Potężny aparat aż 108 megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu. Zakrzywiony ekran AMOLED 120 Hz. Głośniki stereo. Jeszcze lepszy dźwięk od JBL. Magnetyczne ładowanie bezprzewodowe. Teraz w ratach 0% już za niecałe 55 zł miesięcznie.
Bo w Media Expert taniej masz. You're a villain. Break your rules and you're sure.
Nowa koronka Intimissimi. Ultra komfort, ultra miękkość, ultra doskonałość. Biustonosze do miseczki F.
Na program zaprasza sponsor Lorenz. Producent chipsów Crunchips.
Sponsorem programu jest dystrybutor suplementów diety Plusz, generalny partner wyścigu L'Etape Poland by Tour de France presented by Plusz.
Sponsorem programu jest właściciel portalu ogłoszeniowego www.nieruchomościonline.pl.